Piękna krowa. Kochani, dzisiaj paczuszka przyszła rano. Serce mi bije jak dzwon. Zobaczmy. Jezusiu kochany, widzicie to? Co tu pisze? Ale mi serducho wali, mówię wam. Weźmiemy nożyk i otworzymy. O, ale ciężkie. Otworzymy. Kurczę. Otworzymy delikatnie, żeby nie zrobić krzywdy. Umiem się tym posługiwać. <laughs> Kochani, ale mi serce wali. Nie wiem jak wam. Zaraz stado hejterów się rzuci, że nie umiem paczki otworzyć. Ach, coś jest. Fakturka. Kochani, <laughs> zrobiłem emocje, ale tutaj mamy coś innego niż magnes neodymowy. Troszeczkę wam narobiłem smaku, ale zamówiłem sobie odzywki na stawy i jabłczan kreatynki. Często, o, jak zawsze pogniecione. Często tą odżywkę zamawiam. <clears throat> No coś tam pomaga. Ostatni raz zakupy rok temu robiłem. No i widzę, że zmienili etykietę. <clears throat> Etykietę zmienili. No, podchodzi mi smakowo w rozpuszczalności. Cena też nie jest zła. No i widać nawet efekty tej pompy po treningu. Myślę, że może teraz po tej kreatynce szybciej odbuduję to, co straciłem. No chyba, że będę znowu jakieś treningi liche robił, ale... Także kochani, Także kochani, to jest ten magnes neodymowy 1000 gold. To sobie zachowam na konkurs, na lampę Aladyna. Na lampę Aladyna. Chociaż nie wiem, czy dobiję te 500 widzów, bo znowu uciekają w dół subskrypcje zamiast iść do góry, ale olewam już to. Ważne, że mam was wiernych przyjaciół, jesteście ze mną. I tak, ja zaraz jadę z powrotem do pracy. Gdzieś przed czwartą chyba wyjadę, bo mam 3 samochody do rozładunku. Może jakiś film nagram. Także trzymajcie się, cześć.